Cześć, ja się nazywam Julitta Dębska, jestem coachem relacji i dziś chciałabym Ci opowiedzieć o tym, czego nie robić, jeżeli chcesz poznać dziewczynę w internecie, jak się nie zachowywać, jak nie zrobić pierwszego złego wrażenia, którego tak właściwie nie da się odbudować. I dzisiejsze przykłady będą moimi własnymi przykładami. To jest to, co ja zaobserwowałam, bo pomimo tego, że tak naprawdę nie szukam partnera w internecie, to z uwagi na to, że mam konto na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie, to często jednak piszą do mnie różne osoby. Też zdarza się, że z nie do końca znaną mi intencją, o czym zaraz powiem. I to też jest problem. Natomiast zachowania, o których dzisiaj opowiem, są widoczne też w aplikacjach randkowych, na portalach randkowych i tego doświadczają również moje klientki. Dlatego słuchaj mnie uważnie, jeżeli nie chcesz zrazić kobiety do siebie już od samego początku. Jeżeli kobieta jest kobietą myślącą, jeżeli jest osobą, która ma różne zajęcia, zna swoją wartość, to pewien typ zachowań od samego początku będzie tak naprawdę nawet nie powodował w niej włączenia się takiej czerwonej lampki, tylko po prostu taką niechęć. No i jednym z nich jest to, że zaczynasz rozmowę na przykład po prostu od uśmiechu, albo od słowa cześć i czekasz na to, co ona odpowie. Czyli przerzucasz odpowiedzialność na tego twojego rozmówcę. To jest zero procent zaangażowania z twojej strony, przerzucenie tak naprawdę całej odpowiedzialności za pomysł, za to, żeby było fajnie, kreatywnie, na tą osobę, do której chcesz się zwrócić. Więc dla mnie od samego początku jest minus. I powiem wam, gdyby nie było tak, że ja tak naprawdę prowadzę też w internecie interesy i może być tak, że zwracasz się do mnie, bo chcesz skorzystać z moich produktów, to pewnie bym ci nie odpisała, gdybyś po prostu napisał co tam albo cześć, tak? Z uwagi na to, że jednak czasem mam taki znak zapytania, czy może nie chodzi o coś innego, to odpiszę. Ale jak się orientuję, że dalej ta rozmowa wygląda dokładnie tak samo, to po prostu to ucinam i yy, wiem, że tak robi większość myślących kobiet. Dlatego wysil się, pomyśl o czymś kreatywnym. To samo mogę powiedzieć też kobietom, które decydują się zrobić pierwszy krok i chcą zagadać do mężczyzny, tak? Więc to niech nie będzie po prostu co tam albo cześć, tak? No bo później najczęściej rozmowa z taką osobą jest takim ping-pongiem. Ja na to nie mam czasu, nie mam energii, nie mam ochoty. Myślę, że wielu ludzi również. Więc to jest moim zdaniem taki błąd numer jeden.
Kolejna rzecz. Zaczynasz z kimś rozmowę. Jeszcze dajmy na to, to nie jest w ogóle miejsce, które jest przeznaczone do poznawania ludzi. Do mnie często piszą na przykład na Instagramie osoby, y, które chyba mylą Instagram z Tinderem. Zdarza mi się nawet, że na LinkedInie <laughs> mam taką korespondencję. Tak? Ktoś w ogóle szuka na przykład na LinkedInie żony, partnerki albo kochanki. Y, totalne pomylenie serwisów społecznościowych. No ale już mniejsza z tym. Zdarza się, że jestem po prostu miła i na początku jeszcze nie wiem, o co chodzi, chcę wyczuć, o co chodzi, więc odpisuję, ale moje zaangażowanie też jest minimalne, bo chcę zobaczyć w ogóle, kto to jest. No i mm, e, okazuje się, że ta osoba, po, dlatego że ja po prostu byłam miła, zaczyna angażować się na sto procent i zaczyna bombardować mnie wiadomościami, swoimi zdjęciami. I na drugi dzień budzę się rano i dostaję, nie wiem, sto selfie tej <laughs> osoby albo informacje o tym, jak spędza dzień, chociaż jeszcze na tym etapie ja w ogóle nie zasygnalizowałam, że chcę to wiedzieć, że chcę wejść w ten świat tej drugiej osoby, czyli za szybko, tak, ym, tempo y, po prostu przybiera jakieś kosmiczne, obłędne y, rozmiary, dlatego że ta osoba zauważyła, że ja wykazałam jakąś minimalną inicjatywę i y, weszłam w tą konwersację, ale to jeszcze nie oznacza, że ty już mnie do siebie przekonałeś. Więc jeżeli zarzucisz mnie milionem tekstów, milionem zdjęć już pierwszego wieczoru albo drugiego dnia, no to yy, dla mnie to stanowczo, <laughs> stanowczo za szybko, zwłaszcza jeżeli po mojej stronie nie było takiego zaangażowania, zaangażowania, więc przyjrzyj się swojej tablicy, czy nie jesteś w tak zwanej niebieskiej strefie. Co to znaczy niebieska strefa? Jak masz na przykład na Messengerze konwersację i tak mm, fabrycznie twój tekst jest zaznaczony na niebiesko, a tekst z drugiej strony chyba na szaro. No i zauważ, jeżeli jest tak, że po twojej stronie jest ściana tekstu, a ktoś odpowiada jednym słowem albo jednym krótkim zdaniem, albo uśmieszkiem, no to znaczy, że warto się temu przyjrzeć, bo może jesteś w niebieskiej strefie, więc błąd numer dwa to jest takie zasypywanie kogoś po prostu tekstami, zdjęciami od samego początku, kiedy ty nie wiesz, czy ta osoba w ogóle jest zainteresowana.
No i następna sprawa. Często właśnie takie osoby, które mają tendencję do zasypywania, podtrzymywania w ten sposób tak naprawdę takiej nowej relacji, kiedy nie ma odzewu, to zaczynają wariować. I odzewu może nie być, bo na przykład druga strona pracuje, bo ma klientów, bo jest na spotkaniu biznesowym, bo jest na spacerze, bo jest w sklepie, bo nie zagląda akurat do telefonu, bo śpi, bo jest w łazience i bierze prysznic. A są takie osoby, które tego nie rozumieją i kiedy godzinę nie ma kontaktu, dwie godziny, ale nawet można mówić o całym dniu. Tak naprawdę na samym początku, kiedy kogoś poznajesz, to ty nie masz żadnego zobowiązania, tak, że ktoś napisał do ciebie raz w internecie i ty musisz mu odpisywać cały czas. Możesz mieć swoje życie i swoje plany. No i takie osoby zdarza się, że wpadają w szał, w agresję, zaczynają rzucać jakimiś inwektywami, albo zaczynają mieć po prostu pretensje, zaczynają wypytywać, co ty robisz, czym się zajmujesz. Ja podam wam taki przykład z, z przeszłości. Poznałam kiedyś dawno temu chłopaka, który mnie zainteresował i wszystko wydawało się, że jest okej z nim. Ale no, ja miałam wtedy taką pracę, że, że jeździłam po Polsce, jeździłam w delegacji, my byliśmy na etapie wymiany pierwszych wiadomości w ogóle w Messengerze, czy w telefonie, w es em esach, tak? Natomiast on zaczął mnie oskarżać o to, że jak ja jadę gdzieś do innego miasta, śpię w hotelu, bo miałam prowadzić szkolenie, to ja tam na pewno tam będę go już zdradzać, że na pewno się z kimś spotykam, na pewno tam mam mnóstwo kochanków, pojadę do kolejnego miasta. I ja naprawdę odbierałam telefon i byłam zszokowana um, tym, co słyszę. My się znaliśmy kilka dni, tylko i wyłącznie um, tak naprawdę rozmawiając ze sobą w internecie i on już zaczął mnie oskarżać, że nie odbieram od niego przez pół godziny, bo jestem w pociągu i nie mam zasięgu, um, że skoro będę w hotelu, to na pewno go zacznę zdradzać. I powiem wam tak, ten chłopak miał wszystko, prócz pewności siebie i prócz jakichś takich stabilnych emocji i tym mnie do siebie na tyle zraził, że, że jakby stwierdziłam, że nie chcę kontynuować tej znajomości, bo od samego początku wyglądało to mocno niezdrowo i ja naprawdę nie miałam ochoty cały czas tłumaczyć się z rzeczy, które było, były częścią mojego życia, były moim zawodem, więc jak on na tamtym etapie już tego nie akceptował, to, to nie. Więc dla mnie takie najbardziej creepy zachowania na samym początku to jest to, że, że właśnie, że po prostu wrzucam obrazek albo wrzucam jedno, jedno słowo i czekam na reakcję i ta druga strona nie wie, co ma z tym zrobić.
Kolejna rzecz to jest druga, w drugą stronę zarzucanie kogoś, bombardowanie jakimiś tekstami, zdjęciami, kiedy ta osoba nawet jeszcze nie miała czasu w ogóle spojrzeć, co dostała, od kogo i kim ten człowiek jest. I następna rzecz, kiedy ten twój partner w rozmowie nie odpowiada, bo na przykład nie miał czasu, ty zaczynasz szaleć, zaczynasz rzucać różnego rodzaju oskarżenia czy wyzwiska. No to są takie dla mnie czerwone lampki, które sprawiają, że od samego początku ten mężczyzna, nie wiem jak przystojny by nie wiem, nie był, nie wiem jak mądry by nie był, nie wiem jakich by nie miał pasji, jak nie byłby inteligentny, jak nie byłby bogaty, to dla mnie jest na czarnej liście. Mam nadzieję, że te wskazówki Ci się przydadzą. Tych błędów widzę na tyle dużo i też u moich klientów, którzy się do mnie zgłaszają, że być może w przyszłości pod tym filmem pokaże się jakiś poradnik do pobrania. Póki co jeszcze go nie ma, jeżeli chcesz, to możesz się do mnie zapisać na indywidualne sesje albo skorzystać z mojego kursu Jak znaleźć miłość życia, do czego też Cię zachęcam. Jeżeli ten film uważasz za pomocny, to daj łapkę w górę. Jeżeli uważasz, że jest na tyle pomocny, otworzył Ci oczy, otworzył Ci głowę, to możesz mi też postawić wirtualną kawę. Link do wirtualnej kawy znajdziesz w opisie. A na ten moment dziękuję Ci, do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!